Hej, witajcie w najnowszym vlogu. Ym, <laughs> Mówię cicho, bo nie jestem tutaj na plaży sama, a jeszcze się wstydzę <laughs> mówić do Was. Mam nadzieję, że słyszycie, bo strasznie wieje. Jesteśmy na plaży w Mechelinkach. E, Zaczynam e, dziennego vloga z Wami. Chciałam wam, z Wami porozmawiać na e, jeden temat, a pewnie który Was ciekawi, co się zmieniło po prawie półtora roku, od kiedy e, wyprowadziłam się z Polski. <laughs> Mam parę takich podpunktów, o których chciałabym Wam opowiedzieć, ale jeszcze przed e, na kolejny film niedzielny, e, zaraz po tym chciałabym zrobić Q and A z Polski, więc jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania od, e, pod tym, e, pod tym filmikiem. I jakby co, e, odpowiem wszystko w takim razie w kolejnym filmiku. E, będziemy mieli dzisiaj taki zwykły vlożek z, z mojej miejscowości rodzinnej, gdzie moi rodzice żyją, gdzie ja mieszkałam przez pewien czas, jak, e, nie wyprowadziłam się do Gdańska. E, później, e, w Gdańsku oczywiście poznałam mojego męża i tak, e, zamieszkałam później w Redzie, na Pogórzu, więc, e, sporo tych lokalizacji u mnie było przez ostatnie jakieś dwa lata, jak tylko zaszłam w ciążę. No, e, mój plan ogólnie na, e, vlogi z, e, Polski będą takie, że chciałabym Wam pokazać co mniej więcej i nie tylko Wam, ale też z osobom z zagranicy parę takich miejsc w Polsce wartych do odwiedzenia. Dlatego no w Polsce, raczej daleko nie, ja pojadę na pewno do Warszawy, zwiedzę, e, Warszawę, ale już sama bez Eliasza, Eliasz zostanie w domku. A tu jak będę zwiedzała Trójmiasto, może pojedziemy gdzieś w okolice, to chciałabym właśnie osobom z zagranicy pokazać trochę Polski, więc, e, w niektórych vlogach takich, e, codziennych, wycieczkowych na pewno będą angielskie napisy. Możliwe, że mój mąż zrobi koreańskie, więc taki mam mały plan, więc na pewno parę takich fajnych, zwiedzających vlogów mam zamiar stworzyć. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo to zawsze, e, wszystko może się popsuć. Widzę, że coraz więcej ludzi tu przychodzi. A Ostatnio właśnie tutaj tą całą plażę poszerzyli, chyba jakiś miesiąc temu. Jeżeli ktoś tutaj mnie ogląda z mostów, to zapraszam do komentowania i powiedzenia co nieco, co tu się ciekawego pozmieniało. Ja widzę, że naprawdę sporo, tak pół na pół może, nie, bardziej pół na pół, ponieważ niektóre miejsca się w ogóle nie zmieniają, a niektóre naprawdę dużo. O, przeglądam, patrzę, co Eliasz robi, bo Eliasz ściągnął czapkę! Zakładaj czapkę! Szybko! No i tutaj na mojej wiosce się sporo pozmieniało, plaże poszerzyli, o czym już Wam wcześniej wspomniałam. Sporo budynków się buduje, e, naprawdę widać, że się e, wioska <laughs> rozwija. Z pierwszych takich rzeczy też, które mi się rzuciły w oczy, to na pewno e, temperatura. O, niestety Eliasz nieźle po tym czasie dostał, jak przyjechaliśmy, to od razu się rozchorował. Nie przewidziałam, że jeszcze noce tak potrafią być zimne. No niestety i nie przygotowaliśmy się do tego trochę. I Eliasz chyba też, dlatego od razu dostał e, nie gorączki, ale kataru. Bardzo mu leciało z nosa, przysypiał prawie całe dnie. No niestety trochę na, na nim się odbiło, ale no, tak daleko leciało. <laughs> No, tak poleciało. I niestety ten, e, trochę mieliśmy tak trzy dni takiego mocnego choróbska, ale na szczęście już wychodzi, dlatego przyszliśmy na plażę. Dostał e, syropek i od razu się lepiej poczuł. Całą noc przespał bez budzenia się, tak jak wcześniej było przez cały czas jakieś pobudki. No. Eliasz, ale czapkę zakładamy. No bo niestety e, słońce grzeje. Bardzo mocno nawet bym powiedziała. Chociaż wieje wiatr, więc tego tak nie odczuwamy, ale już czuję, że moje ramię się pali tu nieźle. Szybko, bardzo szybko. Choć posmarowałam, to i tak już się robi czerwone. Jednak trzeba przyznać, że jedną z takich najbardziej odczuwalnych rzeczy, które się zmieniły, to są niestety ceny. No, bardzo mocno się pozmieniały, już nie porównując z Koreą, bo w Korei w zależności od produktów e, są albo droższe rzeczy, albo tańsze, ale ogólnie porównując do tego półtora roku, jak mnie tutaj nie ma, no to ceny naprawdę sporo podskoczyły. Jak pamiętam, wyjeżdżałam, to e, wyjście do baru to było jakieś dziesięć złotych za piwo, teraz e, około siedemnastu, osiemnastu złotych.
No niestety bardzo mocno to się rzuciło w oczy. Widać, że poru-, produkty żywnościowe też troszkę podskoczyły. To samo tyczy się na przykład, jeżeli mówimy o wyjściu na kawę. Na kawę mała kawa, taka lekko zblendowana, około czternastu złotych. Więc moim zdaniem jest, e, spory progres cenowy. I tak jak w Korei można wypić ice americano za około dziewięć dziesięć złotych, to tak tutaj chyba ciężko znaleźć jakąś kawę poniżej dziesięciu. Może trafiłam na taką kawiarnię. Na pewno będę to sprawdzała i dam wam znać. W Polsce bardzo wyczuwalny zapach bezu, w Korei chyba raczej te kwiaty tak intensywnie nie pachną. E, Z tego co widziałam i bywałam w różnych parkach, to jest dużo, e, kwiatów. Koreańczycy lubią kwiaty, ale nigdy nie wyczuwałam tak intensywnego zapachu, tak jak tutaj w Polsce. To jest dużym plusem. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy te kwiaty są inne, czy po prostu wtrafiałam zawsze na te mniej zapachowe, ale raczej nie ma tego takiego intensywnego zapachu, którego zapamiętałam z takich polskich kwiatów. Nie udało mi się nagrać wszystkiego od razu, więc witajcie w nowym dniu. Jestem, e, w Gdańsku Oliwie. Moja koleżanka pojechała na basen i przy okazji zabrała nas. My idziemy na spacer do Parku Oliwskiego i przy okazji chciałam z wami właśnie dokończyć temat, który mieliśmy i znalazł się już początek, ponieważ w Polsce przepuszczają pieszych. I <laughs> przed chwilą miałam sytuację, gdzie na spokojnie mnie przepuścił pan bez problemu. W Korei raczej na przejściach dla pieszych, na ścieżkach. Uważajcie, można nieźle się zdziwić. Pierwszeństwo mają jednak samochody, które są większe i jednak prawo większego funkcjonuje w Korei bardzo mocno. Pozostajemy w temacie komunikacji. E, ścieżki rowerowe raczej w Polsce respektowane, w Korei raczej nie. Ale też trzeba przyznać, że w Korei e, sieć e, ścieżek rowerowych nie jest taka duża jak w Polsce, więc oczywiście kolejny plus dla Polski.
Zapomniałam, jak ten Park Oliwski może pięknie wyglądać. A zostając w temacie komunikacji, system komunikacyjny w, w Korei jest świetnie zorganizowany i na pewno dużym plusem jest i cena, bo nie jest to drogo, plus to, że jedna karta w całej Korei funkcjonuje na różną komunikację. Możemy kupić, e, możemy wejść na tą kartę w Seulu w metrze, pojechać później autobusem, przyjechać do Busan i skorzystać z tej samej karty i korzystać z tej samej karty właśnie w metrze i w autobusie w Busanie. Myślę, że to jest naprawdę ekstra e, rozwiązanie. D- bardzo pomocne, nie trzeba <laughs> dodatkowych biletów, nie trzeba dodatkowych rzeczy dokupować. Naprawdę super opcja. W Polsce niestety to nie funkcjonuje, jednak trzeba zainstalować aplikacje, które łączą się za każdym razem z innym miastem. Trzeba to wszystko przestawiać, inne taryfikatory. Do tego bilety robią się coraz droższe. Pamiętam, że jak wyprowadzałam się z Polski, kosztowały około trzy osiemdziesiąt. E, tak, trzy osiemdziesiąt, coś takiego, trzy dwadzieścia, trzy osiemdziesiąt, coś takiego, już nie pamiętam ile to było, a e, wróciłam tutaj i już cztery osiemdziesiąt, więc wszystko e, drożeje. Oczywiście wiem dlaczego, ale <laughs> naprawdę jest to jednak szok, jak się wprowa-, e, przyjeżdża tutaj na miesiąc i te ceny bardzo szybko wzrosły. No idź! Jeżeli chodzi o samą komunikację w Korei a, i ogólne podejście ludzi do tego, to jednak przygotujcie się, że przepraszam nie istnieje i jeżeli ktoś uderzy was z barka, raczej nie usłyszycie tego słowa. Co mnie bardzo, bardzo denerwuje, jednak jestem nauczona, jak w polskiej kulturze kogoś uderzymy lekko, potrząśniemy lekko, to jednak e, każdy do siebie przepraszam, przepraszam, a w Korei jednak to nie istnieje. Za każdym razem łapię się, że tylko chodzę i ty zła mida, ty zła mida. A ludzie tak na mnie patrzą z zadziwieniem, o co jej chodzi, za co ty przepraszasz? A ja jednak, jeżeli kogoś szturchnę przez pomyłkę, bo było ciasno, to jednak niestety możemy się grubo pomylić. To niestety słów grzecznościowych jednak nie usłyszymy.
U mnie, jak mieszkam na mostach, wydaje się strasznie sucho i nie ma takiej e, zieleni. I chciałam właśnie Wam też o tym powiedzieć, ale będąc tutaj w Gdańsku widać, że jednak tutaj już wilgotność jest wyższa i ta zieleń wygląda bardziej soczyście, <laughs> ponieważ jednak u nas na mostach niby nad morzem, a jest trochę sucho. W tym samym temacie chciałam Wam też powiedzieć, że Polska jest jednak płaskim krajem, a poczekajcie, zanim się otworzycie w komentarzach. Chodzi mi o to, że jednak tu są pagórki, niziny, jest tutaj <laughs> jednak płaska powierzchnia w Korei, a góry łączą się z morzem i miejsc takich płaskich jak w Polsce i pól pełnych zbóż raczej w Korei nie znajdziecie. Jest to, jest to widok bardzo rzadki, a w Polsce jednak przeważają takie miejsca i pi- wyglądają pięknie. Naprawdę w Korei może mi tego zabraknąć. Patrząc na kamery, e, przypomniało mi się, że Korea jest raczej bezpiecznym krajem. Oczywiście mogą zdarzyć się niebezpieczne sytuacje, ale w większości przypadków raczej e, jest to kraj bezpieczny. E, zostawianie rzeczy na stoliczkach, w kawiarni nie grozi tym, że możemy te rzeczy stracić. W Polsce jednak muszę za każdym razem pamiętać, żeby swoje rzeczy zabierać, czy to do łazienki, czy e, zostawiając wózek gdzieś, pamiętać o tych najważniejszych rzeczach, aby ze sobą zabrać, żeby przypadkiem ktoś nie zabrał. Cieszę się, że mam okazję przyjechać do Polski, pozwiedzać Polskę, zobaczyć ją trochę w innym aspekcie niż e, mieszkając tutaj. Jednak trzeba przyznać to, że e, mieszkając za granicą doceniamy kraj, do którego przyjeżdżamy, na przykład na wakacje. Możemy pozwiedzać, możemy spędzić tutaj naprawdę dobre chwile i doceniam ten czas. Mam nadzieję, że będę miała okazję często odwiedzać Polskę i Poznawać coraz więcej ciekawych miejsc w Polsce. Jak na razie nie liczę na to, żebym miała tutaj wrócić na stałe, ale na pewno coroczne wakacje będą w Polsce i tym miłym akcentem dla mnie, mam nadzieję, że dla Was także, kończę ten film. Chciałabym Wam tylko przypomnieć o tym, żebyście pamiętali o zadawaniu pytań w komentarzach. A robię to na jednym wdechu. <laughs> Ledwo daję co powiedzieć, jeszcze Eliasz tu mi śpiewa, ale pamiętajcie, żeby zostawiać komentarze z pytaniami na przyszłe Q and A. I co? Do usłyszenia, do kolejnego filmu. Zapraszam do subskrypcji, polubienia mojego filmiki i bye! Do następnego razu.